Dziękuję serdecznie. Gratuluję jeszcze raz. Bardzo do zobaczenia. Proszę cię, proszę, do widzenia.
Ale słuchaj, jeszcze mówił mi, że
Pytałem się właśnie możliwości zapisania czy coś, bo jeszcze nie było wtedy jakoś wszystko jasne, a on coś takim wszystkim do mnie. Ja próbowałem coś powiedzieć, a ona
Idę na pierwsze zajęcia z orientalistami. Lekkie nerwy, bo nie wiem, gdzie wziąć klucz do sali i tak dalej. Sala zaraz obok windy, tuż obok sekretariat. Wchodzę, przedstawiam się, biorę klucz, patrzę na zegarek, punktualnie, więc podchodzę do sali z trzema kluczami na kołku, biorę pierwszy z nich, wkładam do zamka pod klamką, nie wchodzi. Biorę drugi, lecz nim ten gładko wszedł, drzwi nagle, gwałtownie otworzyły się, niemal uderzając mnie w czoło, po czym natychmiast zamknęły z trzaskiem. Niewiele myśląc, wszedłem i zobaczyłem starszego faceta wykładającego w brązowej marynarce z łatami na łokciach, niechlujnego, a w tle studentów. Przeprosiłem i wyszedłem. Państwo czekacie na teorię literatury? O 14:00? Pytam oczekujących. Tak. 5 po, przeciągnął, zdarza się. Jestem w cierpliwym nastroju. Patrzę na zegarek, 13 po. Pukam, wchodzę, przepraszam uprzejmie. O której pan kończy, bo ja zaczynam o 14:00. 3 minuty, burczy facet. I półgłosem, 15 po. Myślę, nie pójdę do sekretariatu zgłaszać, że jest błąd w planie. Może to nieładnie, zaczekam i omówię rzecz z facetem. 15 po, drzwi rzeczywiście otwierają się, facet pierwszy wypruwa, ale jakoś tak zmyślnie, żeby na mnie w ogóle nie spojrzeć, a stałem na pierwszej linii ognia. A on myk gdzieś w bok i zaraz do kibla. Wychodzi i znowu chce mnie nie zauważyć, ale ja zastawiłem mu drogę. Przepraszam, bo pan powiedział, że kończy 15 po, natomiast ja zaczynam o 14. Jak to jest możliwe? Zły grafik! Mruczy facet niechętnie.
To może omówimy tę sytuację w sekretariacie. Mówię, bo widzę już studentów, którzy zerkają, a oni pewnie wiedzą, z kim zadarłem. Z pewnością zaś nie wiedzą, z kim zadarł on! W sekretariacie jest jeszcze elegancka pani w średnim wieku i po kilku słowach sekretarki rozumiem, że to dyrektorka instytutu. Chcę coś zacząć mówić, ale facet od razu ostrym i podniesionym głosem. Zły grafik! Ja tu od lat postuluję, proszę pani. Co to jest? Ja nie mogę 15 minut przerwy. Ja nie mogę 3 godziny z rzędu wykładać bez przerwy, proszę pani. Ja od lat postuluję, a ta osoba sobie nic nie robi. Tu młody pan kolega tutaj, ale ja przerwa. Ale panie profesorze, próbuje nieśmiało pani dyrektor. Sekretarki widzę od razu uciekły, jedna klika coś w komputerze, druga stoi przy oknie, mnąc jakiś papier. Nie, proszę pani. Ja od lat tu postuluję, a ta osoba nic sobie z tego w ogóle nie robi. To może pan profesor zgłosi to pani od grafiki? Nie, proszę pani. Ja nie mam z tą osobą w ogóle nic do rozmawiania. Proszę pani, te przerwy to jest standard. To jest mus. Facet niemal się zapluł, ale że w ogóle na mnie nie patrzył, to byłem bezpieczny. Pani dyrektor natomiast patrzy na mnie przepraszającym wzrokiem, tak jakby chciała powiedzieć, niestety nic nie jestem w stanie zrobić. Ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest najważniejszy przedmiot w ich karierze, mówię. A, nie należy tak zakładać, nie ma rzeczy nieważnych, nie ma przedmiotów nieważnych, wszystko jest ważne. Kurażuje mnie pani dyrektor. Wszystko ważne, wszystko wolno. A wykład pewnie był o świętych krowach.